Pani Emilio, zapraszam w takim razie. Bardzo proszę o, o opowiedzenie nam.
Dzień dobry, nazywam się Emilia Szady i chodzę do Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza we Wrześni. Wybrałam zmysł wzroku, ponieważ według mnie jest to najbardziej potrzebny zmysł w ciele człowieka. Dostarcza on około osiemdziesiąt procent informacji ze środowiska zewnętrznego, a ponadto z oczu można wyczytać zarówno emocje i nastroje, jak i choroby. Projekt zatytułowałam Oczy jako droga do mózgu, gdyż droga obrazu rozpoczyna się właśnie w gałce ocznej. Gałka oczna jest wypełniona galaretowatą substancją, ciałkiem szklistym i otoczona jest trzema błonami. Błoną włóknistą, która pełni funkcję ochronną. Jest to twardówka oraz przezroczysta przednia rogówka. Błona nerwowa, która odżywia gałkę oczną. Składa się na nią naczyniówka, ciałko rzęskowe, które umożliwia zmianę kształtu soczewki, a co za tym idzie zjawisko akomodacji oka, oraz tęczówki ze centralnie położoną źrenicą. Ciekawostką jest to, że źrenica ludzka ma około dwieście pięćdziesiąt sześć unikalnych cech, dlatego jest, skany oczu są używane w celach bezpieczeństwa. Ostatnią warstwą jest światłoczuła siatkówka, składająca się z trzech warstw komórek. Warstwy nerwowo-nabłonkowej, która jest zbudowana z fotoreceptorów oraz nabłonka barwnikowego. Warstwy środkowej, zbudowanej z komórek dwubiegunowych oraz ostatniej warstwy komórek zwojowych, której aksony łączą się w nerw wzrokowy. Komórki, fotoreceptory to pręciki oraz czopki. Pręciki odpowiadają za widzenie w półmroku, kiedy nie ma zbyt dużego światła.
Pręciki odpowiadają za postrzeganie ruchu oraz kształtu obiektów. Najwięcej pręcików jest zlokalizowane na obwodowej części siatkówki. Barwnikiem światłoczułym w pręcikach jest rodopsyna. Rodopsyna ma też znaczenie w, przy efekcie czerwonych oczu na zdjęciach, gdyż kiedy światło przechodzi przez źrenicę, odbija się od dna oka, to przyjmuje kolor czerwony poprzez warstwę rodopsyny na siatkówce. Drugimi fotoreceptorami są czopki. Pręciki mają też, umożliwiają zdolność widzenia skotopowego, czyli widzenia przy małej ilości światła, widzenia nocnego. I w tym to widzenie umożliwia tylko rozpoznawanie jasności danych obiektów, a nie kolorów. Kolejnymi fotoreceptorami są czopki. Czopki umożliwiają widzenie barw, których ludzkie oko może rozróżnić około dziesięć milionów barw. Czopki są umieszczone na zewnę- w środkowej części siatkówki. Najwięcej jest w plamce żółtej. Czopki umożliwiają także wyraźne widzenie obiektów. Czopki dzielą się na czopki niebieskie, zielone oraz czerwone i odpowiadają im barwniki światłoczułe cyjanopsyna, jodopsyna oraz porfirynopsyna. Działanie czopków umożliwia widzenie fotopowe, czyli widzenie w dzień przy dobrej ilości światła, takiej, dzięki której oczy mogą wykorzystać cały swój potencjał. Widzenie, które wykorzystuje zarówno działanie czopków, jak i pręcików, jest nazywane widzeniem mezopowym. Wtedy jest to tak zwana częściowa utrata postrzegania barw. Kiedy natężenie światła zmniejsza się z dużego na słabe, występuje tak zwany efekt Purkyniego. Jest to zjawisko, w którym niebieskie obiekty wydają się być optycznie jaśniejsze niż takie same obiekty o barwie czerwonej. Ma to duże znaczenie w przypadku wypadków komunikacyjnych, gdyż Niebieskie obiekty wydają się poruszać szybciej aniżeli czerwone obiekty i kierowcy przy zmierzchu nie mogą do końca dobrze określić szybkości jadących pojazdów. Droga, jaką obraz przechodzi do mózgu, rozpoczyna się, gdy światło wpada do aparatu optycznego oka. Światło przechodzi kolejno przez rogówkę, płyn komory przedniej, soczewkę i ciałko szkliste. W tym momencie następuje zjawisko refrakcji, czyli załamania światła. W wyniku tego obraz powstający jest rzeczywisty, odwrócony i pomniejszony. Następnie światło pada na siatkówkę, gdzie jest pochłonięte przez fotoreceptory pręciki i czopki, a barwniki w nich się znajdujące ulegają licznym przemianom chemicznym, przez co powstają impulsy nerwowe. Te impulsy nerwowe pośredniczą, przechodzą do płata potylicznego kory mózgowej, do kory wzrokowej. I tam mózg koryguje obraz, żeby był właściwie postrzegany. Oczy mogą przetwarzać około dziesięć milionów bitów informacji na sekundę. Zjawiskiem, które jest umożliwione przez połączenie oczu z mózgiem, jest widzenie przestrzenne, tak zwane widzenie stereoskopowe. Polega ono na tym, że umożliwia nam widzenie głębi oraz odległości. Obraz obu oczu różni się, lecz pole widzenia się zbiega i jest ma wspólne, oba oczy mają część wspólną pole widzenia. Nerwy wzrokowe po wejściu do jamy czaszki przemieniają się w skrzyżowanie wzrokowe, które umożliwia Odbieranie wrażeń wzrokowych. Lewa strona kory mózgowej odbiera obraz z lewej strony siatkówki obu gałek ocznych i tak powstaje prawe pole widzenia, a prawa część kory wzrokowej umożliwia widzenie obrazu po prawej stronie siatkówki obu gałek ocznych. Informacje pochodzące z otoczenia są łączone dzięki skrzyżowaniu wzrokowemu. Oczy wykorzystują około dwie trzecie połączeń nerwowych bezpośrednio z mózgiem, a analiza informacji wpadających do oczu jest możliwa dzięki wykorzystaniu około dziesięć procent komórek mózgowych. Oczy są jednym, drugim, zaraz po mózgu, najbardziej skomplikowanym narządem ludzkiego ciała. Podsumowując, mózg bez oczu nie mógłby widzieć, postrzegać świata w pełni. Mózg jest ogromnym i w dużym stopniu jeszcze nieodkrytym narządem, a oczy pomagają mu funkcjonować. Ludzkie oczy pomagają analizować sytuację, aby mógł, mózg mógł później na nią odpowiedzieć. Przykładowo w niebezpiecznych sytuacjach przydatne jest widzenie nocne, dzięki któremu możemy uniknąć niebezpieczeństwa. Nocne widzenie ma także znaczenie, ponieważ nie jesteśmy ograniczeni do życia tylko i wyłącznie w dzień, a możemy funkcjonować również w nocy. Osoby niewidome posługują się bez wzroku i jest to kompensowane innymi narządami, takimi jak słuch, węch, dotyk czy smak. Lecz wciąż są obszary świata, które potrzebują wzroku do do zanalizowania i wciąż świat postrzegany przez osoby, które nie widzą, będzie w jakimś stopniu wykreowany przez nich samych, gdyż nie wiedzą, nie, nie widzieli. I to jest dowód na to, że oczy są drogą do mózgu. Na zakończenie chciałabym przytoczyć słowa pana Michaela Wincotta, że cała moc świata jest zawarta w oczach. Dziękuję za wysłuchanie.